Jest Pani przewodniczącą Związku Zawodowego w Miejskim Domu Kultury. Chciałem zapytać Panią, jak Pani ocenia wniosek zastępcy burmistrza Bochni, pana Bogdana Szumańskiego, do Komisji Kultury o odwołanie z funkcji dyrektora pani Doroty Halberty.
Jako przewodnicząca Związku Zawodowego chcę powiedzieć, że na tym etapie nie mogę komentować tego rozwiązania i tej sytuacji. Mogę powiedzieć tylko tyle, że sprawa od 16 października jest w prokuraturze. Złożyliśmy stosowne dokumenty do prokuratury i nie będziemy tego komentować, dopóki sprawa nie zostanie rozstrzygnięta, ponieważ no, zainteresowane są tutaj w konflikcie są strony, stroną jest nasza dyrektor Domu Kultury, także na tym etapie niczego nie komentuję.
Dziękuję bardzo.